Dzień dobry.
Oh, oh hey.
Ja was witam w ostatnim odcinku, bo kończymy tą gierkę, lecz zaczynamy nowy rok, ale super! Tutaj mam oczywiście proch herbatki, który mi pomoże pokonać złych nazistów i wygrać wojnę.
Dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
Ja pierdy, no to tak na start, tak mi w pysk dali, nie? Super. Dwóch biegnie. <laughs> Tak, o. Wow!
It's time to move.
Byłem pierwszy. Puf! Wypucia mu babcia i strzeliło mu w kupsko, znaczy w główkę, tak o, tak po boczku mu tak smyrnęło. Dobra, jednego ubota żeśmy zniszczyli. Za zadanie mamy jeszcze zniszczyć dwa ubotki, także to będzie totalny rozpierdziel, który musimy dokonać teraz.
Crane's loading explosives. I find the controls. Can make it look like an accident. Sink this U-boat into the bargain.
O. To zaraz tego dokonamy, żeby tutaj był jak wypadeczek. Pyczek! Pyczek! Udało się? Halo, pyczek. Wyłącz. Jest! Kolejna łódeczka zatopiona idzie na dno. Dobra, musimy sobie spierdzielić teraz.
Munitions in that cart. Direct route to the fuel lines. Looks like an explosive combination.
Mhm, czyli tutaj coś mamy. Ja może zrobimy tak, tutaj sobie strzelimy w tego typa. Leci szmata! Ech. Na kutaka! Ptaka. <laughs> Wystaw ptaka. Czy to rozporek. No dalej mamy tutaj taki zbiornik paliwa. Ja myślę, że T N T byłoby bardzo dobrym tutaj e, Fudge King pomysł. Także teraz tak dokonamy. Ja bym już stąd spierdzielał. To będzie dobry wybuch. No i właśnie tak się stało. Herbata, herbata, herbata! Więcej ich, więcej ich, kurwa!
So this is why the Japanese are involved. Kraken's flagships are stealth-plated I four hundreds.
To jest Heinrich? Himmler? Nie, to nie jest Himmler.
Gonna have to get creative. Sabotaging the fuel lines will take this whole place down in one hit.
Pi, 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 pi. O, to my musimy, co my musimy zrobić? Nie wiem, co my musimy zrobić. Kuźwa, co my musimy zrobić? Ja tutaj najchętniej pobiegł na sam koniec i tutaj, o tak, o tam.
My tutaj tylko idziemy. Odeprzeć ich, to nasza ziemia, brońcie jej! Jawohl, soldatiren. Kombatarniren. O, o, Scheißen verdammt noch machen, yy, fuckinger, yy, je, Jagger. Trafienie w szyjkę. Dobra, to już chyba wszyscy, mam nadzieję. Kiedyś tu mamy bagnecik, także możemy sobie na blisko ich umrzyć. Siedzimy tu. Ja ogólnie tą misję przeszedłem i ja wiem, co tutaj się będzie działo. I ja nie chcę tutaj yy, ogólnie zdechnąć. Dlatego pierwszy idziemy tutaj to powłączać. Później jak będziemy stąd spierdzielać, to... Dobra, i teraz na górę biegniemy. Dobra, dostał w szyjkę. Takie tam, nie? Dostał w szyjkę. No bo coś tam piszczy. Ale nie gwizdaj mi tutaj! Dobra. Jaki jest plan? Nie ma żadnego planu. Ja to sobie mogę strzelić. Pancerna. Jak ja tutaj normalnie sobie zszedłem na dół wcześniej, to miałem taki rozpierdziel tutaj, więc ja nie chcę żadnego kłopotu, my sobie tutaj
One fuel line down. Not done yet.
strzelimy na spokojnie.
Gotta take care of both of them.
To można było odkręcić oczywiście, nie? Ale...
Everything's set to blow. Apart from the Christmas. Time to get clear of the blast and watch the fireworks.
Karl, my musimy jeszcze uciec. Hehehe, na pewno. Zawiśnie to ten krakenik, kuźwa... A nie wiem, co miałem powiedzieć. Hmm. <laughs> Żegnamy, idźcie do Rosji. Co, co, co? Sniper! Gdzie on jest?
Coś tam jest. Mi się wydawało? Mogło mi się wydawać. Znowu on był. Nie wiem, gdzie on jest.
Something's not right. They should have blown by now.
No troszkę. Eee, idealna pokazanie, gdzie akurat zwabić kogoś w e, trap, nie? Drabina podświetlona wielkim światłem. Takie wejdź, wejdź, to powinno być tak zaminowane teraz.
Damn it. They're disconnecting the fuel lines, panicking and launching what's left of Kraken. Gotta make this next shot count.
Nie mogę sobie odmówić. Nie mogę sobie kuźwa odmówić.
Come on, gotta stop them here.
Aaaa! Leci w przestworza! Leci, ja bez głowy jestem Kriegsmarinen. Ty jebana kurwo. O, tu jest szmaciarz. M jeden A.
Gotta take the shot. I can't let those subs launch.
Dobra, leci, leci ostatni strzał! Co za emotions! Fucking blow this machine, give me this fucking tea of cup! Mmm, pro herbatka, gościu. <coughs> O kur...
Thank God you got there in time.
O.
Still don't know how you managed it. How many Nazi superweapons have you kiboshed now?
I don't know.
That's classified information.
<laughs> You're no fun anymore.
Yeah, I got family in Washington. You saved their lives today.
Ale ma nosek taki wielki, to się fajnie wyciskało z niego.
Couldn't have done it without you and your men, Lieutenant.
<clears throat> Co? Gluta można było z niego wyciskać na przykład.
Well, I was just following orders, Fairburn. <laughs> I don't know if you're laconic or stoic or just downright odd. But I'm glad you're on our team.
Kraken's at the bottom of the ocean where it belongs.
And Mahler didn't go down with his ship. He's probably halfway to Berlin by now.
Well now, funny you should mention that.
Właśnie, bo go nie zabiliśmy.
Turns out Marie has heard from her contact at the chateau that they're packing up to leave. And Moller is there.
Czyli jedziemy po naszego Millerka.
Can I give you a lift?
Dobrze więc. Mhm. Confidential Interroom.
Fairburne has managed to succeed where bombing runs failed.
Report!
The Nazi collaboration with the Japanese to assault America has been stopped in its tracks. However, Abelard Moller remains at large.
Verdammter Scharfschütze. Jahrelange Arbeit in Flammen aufgegangen. Ich bin erledigt. Dieser Wurmvogel ist auf sich allein gestellt. Soldat, alles in die L K W laden. Ich habe Freunde an Orten, an denen mich nicht mal der Führer findet. Der Krieg wird für mich nicht mit einer Schlinge um den Hals enden.
Mm. Mhm. Mogę wybrać broń. Mogę wybrać broń! Dokończone sprawy, my przeszliśmy tą mapę już. No dobra, ja wiem, co się będzie działo, już przeszedłem tą grę. Ja pierdzielę, Dominiczku, ty musisz taki, przynajmniej być taki, taki, że aż tak.
Operation Kraken is finished. The Nazi plan for an attack on America is over.
No ale mordki ucieszone.
But Moller, slippery bastard that he is, escaped Saint-Nazaire.
<laughs> Śliski drań.
We've tracked him back to Chateau de Berengar, and I've got a bullet with his name on it.
Mocne słowa. Mo- mowa nienawiści. Dokumenty pewnie palą, nie? Wszystko za, za, zatuszować. No ale gdzie taki alkohol dobry marnować? I gówno, i gówno. Wszystko poszło na marne. Mój cały arcyplan zła na Ameryczkę został wybuchnięty dosłownie przez snajperskiego dymciora.
Got him. <laughs> Getting ready to cut and run like the weasel he is.
It is quite some distance, Fairburne.
Co?
Watch this.
Srem. Co my tu jeszcze mamy? R S C. Mi się chyba nie przyda. O, szkuźwa osiem tylko. trzysta, dwieście metrów. two hundred thirty-one meters. What have about the die? O, o. Jest tam!
Moller, there you are. Time to finish this.
Dobra. dwieście.
Strzelił mu prosto w serce, strzelił mu w najważniejszy organ mężczyzny, co wy na to? Ostatni strzał w kutasa. To jest najlepsza rzecz, jaką mogę teraz zrobić dla świata. Uwaga, uwaga, panie Abelard Myle. Panie Abelard Myle, your cock is fucking destroyed for my bullet! Uwaga! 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 Nie, Jelitka podskoczył do góry jak rakiet! Co on robi? Gdzie ty skaczesz, człowieku? Gdzie ty, człowieku, skaczesz? Dobra, kok został uratowany, ale jego dupcia poszła się śmierdzieć. Kurde, mogłem jeszcze więcej zabić!
Aye, away you go, good riddance.
There's plenty more where he came from.
So, what next?
Well, Charlie here owes me a drink.
Triangle!
And Paris won't liberate itself.
And after we single-handedly liberate Paris?
Who knows? War's not over yet.
Prawda? To wszyscy ludzie, są wszyscy żołnierze, skąd padł strzał, tam powinni biegnąć, żeby im nie zabić. No i znowu Confidential Inter... Ee, content. Report, report!
Operation Kraken and Abelard Möller are no longer a threat to the Allied war effort.
No przed chwilą mówiłaś, babo.
Awaiting new orders for Lieutenant Carl Fairburne.
Babako, o. Okej. Sniper Elite pięć. Co za to była gra piękna i niemożliwa. Dobra. Jak mam być cztery. Gra Sniper Elite pięć mi się zajebiście podobała. Jest to może nawet i chyba najlepsza część. Czwórka też była zajebista, ale mi się wydaje, że piąteczka yy, będzie coraz lepsza i będzie bardziej jakoś tam naprawiana przez te wszystkie yy, aktualizacje, miałem powiedzieć aktualizacje. Więc nie jest źle. Em, to koniec gry, ale nie koniec wszystkich misji, bo mamy oczywiście D L C, które będziemy sobie czekać jeszcze na nie. Mamy D L C o Hitlerze i D L C pierwsze. A będzie jeszcze troszeczkę, będzie jeszcze więcej i będzie więcej i będzie więcej. Już wam właśnie pokazuję prezydent sklepu. Filler, Descent, będzie jakiś kolejny D L C bez mapek, kolejny i będziemy mieli jakieś chyba tutaj trzy mapeczki. Do usłyszenia, cześć, pa pa!
Do widzenia.